Out. One love. Two love. Hand out one, two. Hand out three, one. Down. Hand out two, three. It was good. About pick up, you asked about pick up? Was good. Hand out for two. Hand out three, four. Hand out five, three. Down. Six, three. Out. Hand out for six. Четыре, шесть. Fall. Hand out seven, four.
Witamy ponownie we Wrocławiu. Mistrzostwa Polski Masters dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Down. And out five seven.
Przy mikrofonie Adrian Fulneczek i oglądamy jedyny mecz o trzecie miejsce, jaki zobaczymy dzisiaj na szklanym korcie. Mecz najmłodszej kategorii trzydzieści pięć plus, w którym zmierzą się Kamil Rybarczyk z Łodzi i Marek Jankowski z Legionowa.
Up. Hand out eight five. Down. Nine five. Down. Ten five. Game ball. From the right side, please.
W pierwszym secie, który być może za chwilę się skończy, jak na razie wszystko spokojnie pod dyktando Jankowskiego.
Right.
I nie, jeszcze zdążył do tej piłki Rybarczyk, ale do tej już nie zdąży i w związku z tym Marek Jankowski obejmuje prowadzenie w meczu o trzecie miejsce, jest jeden do zera.
Eleven five. Game to Jankowski. Jankowski leads one game to love. fifteen seconds. Jankowski leads one game to love. Love all. Not up. One love. Hand out one all.
Down. Hand out two one.
W drugim secie wciąż przewaga
Three one.
Marka Jankowskiego. Jankowski, który w swoim półfinale grał z Przemkiem Atrasem. Wygrał jednego seta, trzy, trzy za to przegrał i w każdym jedenaście pięć.
Hand out two three.
Natomiast Kamil Rybarczyk grał w półfinale z Rafałem Rykowskim, przegrywając trzy do zera.
Down. Hand out four two.
Rybarczyk póki co bardzo wolno reaguje na ataki Jankowskiego. Być może
Out.
nie widzi ich też.
Five two. It was out.
Albo widzi je późno. Teraz jeszcze out.
Down. Hand out three five. Down. Hand out six three. Seven three. Hand out four seven.
Jeśli chodzi o mm, Rykowskiego i Atrasa, to ich oczywiście zobaczymy po tym spotkaniu. Będzie to ostatni dzisiaj mecz na szklanym korcie.
Down. Hand out eight four.
No i też ostatni mecz zamykający Mistrzostwa Polski Masters, jak to zazwyczaj bywa, najmłodsza kategoria na samym końcu.
Nine four. Left.
A w meczu o brązowy medal Marek Jankowski <laughs> teraz zupełnie zaskoczył swojego przeciwnika nietypowym serwisem.
Ten four game ball.
Słaby return z problemami, ale broni się Rybarczyk. Niedokładnie.
Down.
No i ten bounce ląduje na blaszce, co oznacza, że jedenaście cztery wygrywa Marek Jankowski, który prowadzi w tym meczu dwa do zera.
eleven four. Game. Jankowski. Jankowski leads two games to love. Jankowski leads two games to love. Love all. One love. Two love. Down. Hand out one two. Two all. Stroke to Jankowski. Hand out three two. Four two.
Hand out three four.
To była jedna z pierwszych piłek, w których nie zgadł Marek Jankowski, w którą stronę powinien wystartować.
Down. Four all.
Teraz jeszcze nieodebrany serwis. No to są już ostatnie momenty, żeby Kamil Rybarczyk spróbował odmienić losy tego spotkania, ale widzieliśmy przecież w zakończonym przed tym meczem w finale kategorii czterdzieści plus, że można przegrywać dwa zero i jeszcze wygrać spotkanie.
Five four.
Tak jak zrobił to Wojtek Stasiak.
Down. Hand out five all. Pinch, pinch.
A teraz świetny, świetny serwis Marka Jankowskiego.
Five. Down. Hand out.
Potem prosty błąd.
Six all. Seven six. Hand out seven all. Eight seven.
Teraz była taka chwila nadziei dla Rybarczyka, ale potem dwa szybkie punkty dla Jankowskiego. A oczywiście nie poddaje się gracz z Łodzi. Natomiast Jankowski gra w tym meczu o trzecie miejsce naprawdę świetnie.
Nine seven.
I też bardzo spokojnie, tak niemalże czasami od niechcenia atakując, tak jak w tym przypadku.
Ten seven. Championship ball.
Ale być może wtedy, wtedy jest właśnie najlepszy i najgroźniejszy. Trzy piłki meczowe, trzy piłki o brązowy medal. No i piękne wykończenie.
Eleven seven match. Jankowski three games to love.
trzy do zera, trzecie miejsce w kategorii trzydzieści pięć plus dla Marka Jankowskiego.
Eleven five, eleven four, eleven seven.
A my za chwilę wrócimy na mecz, na który pewnie